Good boy!
I tym miłym akcentem, jakim jest danie smakołyka naszemu psu, witam Was w kolejnym odcinku z gry Blair Witch. Kontynuujemy naszą podróż. Ostatnio znaleźliśmy wagon. No i teraz spróbujemy go odpalić i nim pojechać. Co my tu mamy? Drezyna wyprodukowana przez dźwignia kierunku, przełącznik mocy, przód, tył, dźwignia hamulca. No dobra, czyli tu rozumiem mamy start, tu mamy, żeby jechało, tak, do przodu, no i tu mamy tą dźwignię startu. No to popchnijmy ją. No i jedziemy. Jedziemy przez ten most, którym szliśmy w ostatnim odcinku. No i teraz będziemy mogli chyba przejechać przez te liście, gdzie są te potwory. Chociaż nie, trafiliśmy gdzie indziej. No dobra, to zwolnijmy trochę. Wolnij! Dobra, i tak się nas, nasz pojazd zatrzymał, bo tu jest wielka bela, która nam,
There's a logging operation out here. Stopped giving out permits in the sixties. This is ancient.
która nam przeszkadza w dalszej,
Too heavy to push aside.
w dalszej drodze. No dobra, no to sprawdźmy, co my tu mamy, bo rozumiem, że ta maszyna nam tą belę wielką podniesie.
Hmm, looks like some kind of a winch. Gotta be a way to turn it on.
No niestety jest wyłączone. Nie mogło być za łatwo. W sumie tego się <laughs> spodziewałem, że będzie wyłączone i trzeba będzie to odpalić. Kolejna fotografia, tym razem Arkadius. Mamy już ich coraz więcej. Ciekawi mnie, czy ja później będę mógł coś z tym zrobić. O, mamy kasetę. I co? Na kasecie będzie odpalanie maszyny?
All right, here we go. Now, uh, it's pretty basic, actually. First, uh, need to ignite it, like this. All right, then, now the donkey will begin to pull. So pay attention.
To the pressure. You need to keep the needle in the green zone by turning this valve right here. Once you're done, put the fire out.
Dobra, czyli igła na zielonym polu, zgasić ogień i zamknąć rury chyba tam było, tak?
Get some notice here. In case you
Dobra, zobaczmy jeszcze tą chatkę, w której są instrukcje. A, dobra, bo to się otworzyło. Nagranie y, otworzyło te drzwi, bo to też było pokazywane właśnie. Właśnie dostaliśmy nową dostawę. Zajrzyj do szopy z narzędziami i weź części, których potrzebowałeś. Podpisano Robert. Okej, i tu coś jeszcze mamy. Parowy silnik pomocniczy, gwizdek, zawór bezpieczeństwa, wskaźnik ciśnienia, zawór kontroli ciśnienia, komora paleniskowa.
The maintenance shed looks promising. And maybe there's some spare parts left.
No dobra, czyli po, po drodze będziemy mieli tą szopę z narzędziami, a później będziemy mieli obozowisko B. No dobra, no to ruszajmy.
Pressure's not gonna build up. We need to patch it up somehow. Come on, buddy. It's a valve, but the handle's missing.
Czyli rozumiem, że brakuje nam dwóch części. A zobaczmy, czy mogę odpalić to nagranie w momencie, kiedy ta maszyna była uruchamiana i czy ona się wtedy tu rozpali. No tak. Okej, czyli nagranie pozwala nam odpalić tą maszynę, ale i tak nie mamy tych dwóch części, które sprawią, że ona usunie tą belę. No to w takim razie ruszajmy, tylko musimy chyba zmienić tor, bo musimy ruszać tam. No, bardzo zachęcająca ta droga, powiem wam. A coś tam miga w oddali. Jakieś czerwone światło. No dobra. O, tu chyba mamy do zmiany kierunku. Dźwignię, tak jest. W ogóle jeszcze przed wyruszeniem pogłaskajmy naszego psa. Dawno tego już nie robiłem.
Aren't you a handsome boy?
Dobra, a czy jeszcze on tu mógłby coś znaleźć?
<sighs> Nothing there, huh?
Nie bardzo. No dobra, no to ruszajmy.
Come on, buddy.
Tylko tak, ja teraz muszę cofnąć, tak? Więc muszę najpierw to i teraz dźwignia do tyłu. Trochę się cofnę, no i wtedy pojedziemy w lewo. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. No i teraz cała naprzód. Ciekaw jestem, czy tu spotkamy jeszcze tego potwora. No, długo nie musiałem czekać. Także mówię i mam.
Stick to the light, buddy. We should be safer this way.
Dobra, mamy coś tutaj, także zatrzymajmy się.
Come on, buddy.
Wysiądźmy i zobaczmy, co będziemy mieli tu.
Let's hope it's still standing.
Przed chwilą pojawił nam się ten potwór, więc rozumiem, że zaraz oczywiście znowu będziemy się z nim mierzyć. No, Bullet, pomóż mi trochę. On szczeka tam po prawo. Nie wiem, czy są dwa teraz te potwory, bo on szczekał tam po prawo, a potwór był tu po lewej. Dobra robota, piesku. Pogłaskajmy go teraz. Po dobrej robocie. No już, Bullet, już.
Good dog.
Pogłaszczesz go, czy nie, no? Dobra, może później będzie to możliwe. Na razie Alice coś nie ma ochoty go głaskać, jak widać. No dobra, mamy jakiś domek. Jakąś chatę zniszczoną.
Looks like we won't be getting in through here.
No i tu chyba coś powinniśmy ważnego znaleźć. No właśnie, jesteśmy jakby w jednym z tych punktów. Od dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku będzie trwała inwentaryzacja szopy. Nazwa. Wskaźnik ciśnienia dwa, ściernica sześć, pas napędowy trzynaście, mosiężny zawór jeden, płócienny wąż strażacki dziewięć. Podpisano Robert Fines. Robert, zamów zapas zaworów. Ci z obozu B zabrali ostatni do ich silnika, więc nie mamy. Podpisano Stan.
No okej, czyli jak się można było domyśleć, wszystkiego tu nie będziemy mieć. Ale dobra, zobaczmy jeszcze, czy coś naokoło, naokoło tej szopy znajdziemy.
Heel!
Czy tu mogę się przecisnąć? Nie mogę, ale tam coś się zaznacza. O, może Bullet to weźmie. No, Bulecik. Przyniesiesz mi to?
Okay, seek.
No, wyszedł.
Ah, you got nothing?
Nic tu nie mamy. A przez okno? O!
Come on, bring it to me, boy.
To jest ten wskaźnik chyba, słuchajcie, który jest nam potrzebny właśnie do tej maszyny.
One down, one to go.
Tak. No bardzo ładnie, piesku. No to może teraz go pogłaszczysz, Ellis, co?
Yeah, good dog.
Dobra, a może jak schowam latarkę? Może dajmy mu smakołyk. Bo klikam cały czas tą opcję i on tylko mówi, że dobry z niego pies, ale nie chcę go głaskać w ogóle, nie wiem czemu.
Yeah, good boy.
No nareszcie, no.
You a handsome boy.
Dobra, po którejś próbie się udało. Jak widać, Elisa trzeba mocno do tego przekonywać. Bullet tak mu pomaga, a on tak się odwdzięcza. No nieładnie, Elis, nieładnie. Dobra, czy my coś tu jeszcze możemy znaleźć? Tu coś mamy. Kolejna fotografia.
Creepy.
Tym razem Sergiusz. Dobrze, nie Severus, bo by było Snape. Tam już wiecie co, chyba dalej nie będę szedł, bo ten las jakoś nie zachęca o tej porze. Jednak nie jest on dla nas przyjazny.
God, I'm so sorry.
Kolejny nieśmiertelnik. Bullet coś znalazł? O, kichnął sobie. Jaki kochany. No dobra, wracajmy do tego wagonu. I pojedźmy dalej do tego punktu B. Musimy cały czas mieć się na baczności, bo tu może się pojawić ten potwór ponownie. A, tylko czy ja nie muszę... Nie, dźwigni nie muszę przestawiać, dobra.
Ja tą dźwignię dam tak trochę do przodu, żebyśmy za szybko nie jechali. Chociaż dobra. Teraz mogę bardziej, bo jest tu jakieś wzniesienie. I tam mamy znowu most. Ale to jest znowu inny most? Dobra. Tu się zatrzymajmy.
That's our stop, buddy.
Dobra, odpalmy znowu to światło. Znowu mamy potwora. No, tylko tu nam będzie przeszkadzał... Przeszkadzały te bele drewna. Stajmy za buletem, żeby widzieć, w którym kierunku on patrzy i szczeka. No dobra. Możemy iść dalej. Nie wiem, czy to słyszycie, ale jest taki odgłos jakby spadających szyszek lub żołędzi. Co to było? Taki dźwięk, jakby coś syknęło. Nie, no tu chyba... W... Aha. No oczywiście, wysiadło zasilanie.
Fuses, go figure. I can't take it out with the power on. Hmm, maybe they had some spares lying around. Worst case scenario, we go in blind.
Okej, czyli albo możemy gdzieś spróbować poszukać bezpiecznika i go tu wymienić, bo ten się spalił, albo po prostu iść po tych torach, no i liczyć, że dojdziemy na miejsce. Wydaje mi się, że jeśli gdzieś to będzie po drodze, to mogę spróbować to wymienić, ale specjalnie nie będę go szukał. Zobaczmy jeszcze tutaj, bo tu mamy znowu jakąś notatkę. Raport psychologiczny. Podsumowanie objawów. Pacjent został przyprowadzony przez rodziców ze względu na wyjątkowo silne ataki paniki, bezsenność i lunatyzm.
Po traumatycznych wydarzeniach. Sugeruję trzy sesje terapeutyczne na tydzień. Podczas rozmowy wstępnej udało mi się ustalić następujące rzeczy. Pacjent czynnie unika przypominania sobie krytycznego wydarzenia. Od tamtej chwili na sugestywne koszmary to może być mechanizm obronny. Przejawia odrętwienie emocjonalne, irracjonalną agresję i dysocjację związaną z tamtym wydarzeniem. Ogólnie rzecz ujmując, jest bardzo nerwowy. Możliwe niezdiagnozowane zaburzenia lękowe. No dobra. Idźmy dalej. Mieliśmy opis jakiegoś pacjenta, który pewnie miał takie objawy po przebywaniu w tym lesie.
Gives me the creeps.
Znajdujemy kolejną figurkę. Mam wrażenie, że każda kolejna figurka jest coraz bardziej wyraźna i no, ma nam przedstawiać chyba jakąś postać. Może z ostatniej figurki się dowiemy, kto to jest. Obyśmy tylko to nie byli my. Mam nadzieję, że dobrze idę. Czy ja tu na górę mogę? Nie za bardzo. O, może wejdziemy po tym. Coś tu faktycznie mamy.
Piling up. Let's see if there's anything to salvage. This should do it.
Okej, znaleźliśmy ten zawór, który jest nam potrzebny. Czyli już możemy tam wracać. Bo już mamy wszystkie potrzebne części. Tam jeszcze zajrzę zaraz, ale jeszcze tu najpierw chcę zobaczyć, czy nic nie ma. Mamy kolejne zdjęcie. Jack Sparrow. No może też zaginął w tym lesie. Jak przestał być piratem, to wszedł do, wszedł do lasu i później zaginął. Jest to bardzo prawdopodobne.
Mamy tu dwie rzeczy.
God damn it.
Nieśmiertelnik, kolejny. I jakąś notatkę. Na kamerze tego starego głupca była nagrana jakaś bezsensowna paplanina, ale ja widziałem. Widziałem, co naprawdę potrafi. Przez nią mogę wypatrzyć stworzenia, które chowają się w mroku i samemu pozostając niezauważonym. Pozwala dostrzec to, co nieuchwytne dla oka. Dzięki niej mogę bez końca patrzeć na moje grzechy. Nie pozwoli mi zapomnieć. Czy ja mogę gdzieś też znaleźć to urządzenie, żeby być niewidocznym? No dobra, wracajmy w takim razie do wagona. Już raczej jeszcze tak się rozglądam, wiecie, ale już raczej nic tu więcej nie będziemy mieć. Także dobra, idźmy tu. Czyli jednak chyba trzeba było iść na ślepo, bo tego bezpiecznika tu nigdzie nie ma. Chyba że wiecie, gdzie on jest, to napiszcie w komentarzu. Tak z ciekawości też bym chciał wiedzieć. Jeśli podobają się wam moje materiały, to zostawcie kciuka w górę. Dajcie suba i kliknijcie w dzwoneczek, żeby mieć przypomnienie o nowym filmie, jak wrzucę na kanał. Czyli teraz musimy zmienić kierunek. Bo każda wasza aktywność mnie motywuje, żeby nagrywać kolejne odcinki i żeby nagrywać je coraz lepsze.
Come on, buddy.
Dobra, no to teraz tak, cofamy się. Rura naprzód. Czy nasz pies wsiadł? Wsiadł, dobra. Jak tam wysiądziemy, to jeszcze go pogłaszczemy. Bo muszę to częściej robić, jak mówiłem. To zobaczmy, gdzie nas to zawiezie. Może stąd mogłem wyjąć bezpiecznik?
Zaraz zobaczę jeszcze, wiecie, wrócę się do tego mostu i zobaczę, czy stamtąd mogłem wyjąć. Tak, wróciliśmy w to samo miejsce. No dobra. To tu już się zatrzymajmy.
Come on.
Ale wrócę się jeszcze do tego mostu. Mam nadzieję, że tu mnie już nic nie zaatakuje. Chyba nie bardzo. Chyba nie mógłbym stąd wyjąć. Nie. Chyba że jak już to znalazłem, to teraz nie mogę, a wcześniej bym mógł. No nieważne. Najważniejsze, że mamy te dwie części, więc chodźmy już tam, zamontujemy je, no i spróbujemy to odpalić. Dobra, na razie mogę latarkę zgasić. Dobra. Maszyna jest uruchomiona. Tak, trzymać na zielonym tą igłę. O, i jak widzicie, bela się przesuwa. Dobra.
And the road's clear. Hop on, buddy. Back on track. Now let's find that bastard.
No i możemy ruszać dalej. Czy tą maszynę ja mogę teraz wyłączyć? Może lepiej nie zostawiać tak włączonej. Dobra, odpalmy to nagranie i może ją wyłączymy. Cofnijmy do początku. O. No i dobra. I ją wyłączyliśmy.
Locked.
Tak, to się teraz zamknęło, więc to nagranie też nam pozwalało otworzyć te drzwi. No ale tam już nic więcej nie mamy. Dobra, zmieńmy kierunek.
Yeah, good dog. Uh, Bullet, up.
No i zobaczmy, co my tam mamy. Znowu jest ten most. To jest ten sam most? Przecież teraz ruszyliśmy do przodu, a nie do tyłu. Dziwne. Jakoś nie rozumiem tego, wiecie? O, mamy dzień? Tak jest, jest południe. Ale bardzo ciemne południe. Teraz będziemy jechać przez te liście, które wtedy widzieliśmy, ale nie mogliśmy przez nie przejść, bo tu są te potwory. Dobra, słuchajcie, ale w dalszą drogę ruszymy już w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Dzięki, że jesteście. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba. Zostawcie kciuka w górę. No i czekajcie na kolejny odcinek. Cześć!